Witam serdecznie. Chciałem dzisiaj przedstawić kolejną modernizację mojej małej awaryjnej elektrowni fotowoltaicznej. Wcześniej moją elektrownię miałem w szafie tam zamontowaną. W tej chwili przyniosłem do takiej małej, zgrabnej szafeczki. Tutaj tylko widać regulator ładowania i wszystko znajduje się w środku. A wygląda to właśnie wszystko w ten sposób. Jest to przetwornica Volt Polska. Już o niej film zrobiłem. Ona nie ma 2,5 kW. Ona może pracować maksymalnie na 1800 W, ale to też jest prawdopodobnie 100%, co może z siebie wyciągnąć, a te 2,5 to prawdopodobnie jest to moc chwilowa. Sprawdziłem ją, więc 1800 W, to już ona pracuje, można powiedzieć, na 100% moim zdaniem i ona raczej długo by nie pociągała, po prostu by się ugotowała. 1500 W nie ma problemu, jeśli chodzi o jakieś 2 godziny pracy. 2 godziny oczywiście, jeśli chodzi o bezpieczną eksploatację, tak jak zagrzanie termy, no to nie ma problemu. Nowością w mojej elektrowni są akumulatory LiFePO4 i dodatkowo zamontowałem jeszcze 12 superkondensatorów 2,7 V 500 faradów. Czemu zamontowałem kondensatory? Wcześniej nie miałem tych akumulatorów, jakie w tej chwili widzicie, tylko miałem zwykłe kwasioki. Kwasioki nie nadają się, jeśli chodzi o nagły skok mocy. Po prostu ta przetwornica prawdopodobnie, co po niektórzy, jeśli ją posiadają i nie mają kondensatorów, a pracuje ta przetwornica na akumulatorach kwasowych, jeśli powiem tak, jeżeli miałem pobór 700 W w tej chwili i lodówka mi się odpalała, no to moja lodówka pobiera 70 W, ale przy odpaleniu ona ma 1 kW. I po prostu ta przetwornica się wyłączała wcześniej. Jeżeli są kondensatory, to ta przetwornica ma możliwość pobrania tego nagłego skoku mocy z kondensatorów. I dlatego ona się mi nie wyłącza. To tak właśnie wygląda. Jeśli ktoś ma problem, że ta przetwornica mu się wyłącza, to po prostu kondensatory proponuję zamontować. Zwłaszcza superkondensatory, bo no, widzę w nich duży potencjał, będę chciał jeszcze zwiększyć ich liczbę.
Jeśli ktoś jeszcze nie słyszał o superkondensatorach, no one fajnie, że tak powiem, zbierają dużą ilość mocy. Mogę zademonstrować, jak to mniej więcej wygląda. W tej chwili wyłączę panele. Pobór mocy jest 18,5 W, czyli oświetlenie w domu. I wyłączę akumulatory. Widzicie? Woltaż spada. To są same kondensatory. Już nie jest brany prąd ani z paneli, ani z akumulatorów, tylko z kondensatorów. Światło cały czas pracuje. To są właśnie superkondensatory. Jest duży potencjał w nich. Teraz włączę akumulator. Tutaj jest akumulator 12,6, przepraszam, 26,6, a tu już jest 22,1. I już wróciło wszystko do normy. Tak mniej więcej to wygląda. Tutaj jeszcze widzicie, tu jest plus, tu jest minus. Do tych dwóch listw jest podłączona przetwornica, kondensatory, akumulatory i prąd z paneli. Jeśli kondensatory są napełnione i akumulatory też, to po prostu jest i moc poboru przetwornicy jest mniejsza niż produkcja paneli, to ten prąd praktycznie jest cały czas przetwarzany już na prąd użytkowy. Jeżeli słońce zachodzi, no to prąd jest brany z akumulatorów. Jeśli jest nagły skok mocy, czyli lodówka mi się odpala, no to jest też brane wszystko z akumulatora i z kondensatora, ale wszystko przechodzi przez te dwie listwy. Jeśli jest potrzebny nagły skok zapotrzebowania na prąd, to jest pobierany z kondensatorów. Tutaj widzicie aktywny balanser, to jest zwykły balanser. Nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. No, w zeszłym roku wyprodukowałem i zużyłem 220 kWh. Pozwoliło mi to nie płacić tak zwanego 13 rachunku, bo przeważnie miałem nadpłatę i to była wysokość 13 rachunku. I dostałem jeszcze ostatni rachunek minus 25 zł. Tam wiecie, no, że tak powiem, ilość pieniędzy dupy nie urywa, ale to nie jest zrobiona elektrownia po to, by oszczędzać, tylko po to, gdyby prądu nie było. A, i jeszcze coś.
Nie kupujcie do instalacji swojej tego typu bezpieczników. Ten bezpiecznik przestał być bezpiecznikiem po pierwszym odpaleniu, kiedy miałem pobór 700 W i właśnie lodówka mi się odpaliła i zrobiła 1700. On po prostu wystrzelił. Już go nie można tutaj nic zrobić. On wystrzelił, ale on cały czas przepuszczał prąd. Po prostu tam się chyba coś stopiło, zespawało. To się nie nadaje. Tego typu bezpieczniki topnikowe i tam przy akumulatorze na plusie. I tu są bezpieczniki do prądu stałego, nie do zmiennego. Z powodu takiego, że te bezpieczniki do prądu stałego mają tak zwaną zasłonkę, że jeżeli ten bezpiecznik wystrzeli, to tam jest taka zasłonka, która po prostu zasłoni złącze i nie będzie powstawał łuk. No bo w prądzie stałym łuk bardzo łatwo się tworzy, a jak się łuk tworzy, no to jest temperatura, która może po prostu spowodować pożar. Więc w ten sposób wygląda moja nowa, po roku używana instalacja. Regulator ładowania zamontowałem tu z boku, by po prostu widzieć cały czas, czy jest to naładowane i jak to pracuje. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że komuś w czymś pomogłem i dałem jeszcze komuś jakiś pomysł. Kondensatory polecam do każdej instalacji, czy 12, czy 24. Naprawdę robią robotę. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia bądź wieczoru, zależy kiedy mnie oglądacie. Cześć.